Everybody get your fucking hands up.
No, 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 no. No. No, no, what are they doing? No, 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 no. Let it burn!
Benton, do you copy? I can't see you! Take my hand now! Brandon, grab my hand!
My grandmother was right. The boogeyman was real.
It's over.
We can't hurt anyone ever again.
No one told you.
Told me what?
Somebody in there?
Michael Myers is alive.
Stop! You had a knife in your stomach.
You and Allison should not have to keep running. Evil dies tonight.
Unlock the door!
I'm not just gonna sit and watch another innocent person die.
If you track Michael's victims, it's a straight line to Michael's childhood home.
What do we do?
We fight.
Let's hunt him down.
Michael Myers is flesh and blood. But a man couldn't have survived that fire. The more he kills, the more he transcends.
Run! Go home now!
He's the essence of evil.
Do it. Do it! You want your mask? Come and get it!
I'm coming for you, Michael.
<clears throat> Witam agenci. Resil się kłania. Kiedy już myślicie, że już nic gorszego was spotkać nie może i nagle widzicie coś takiego.
Tak, w przypadku tej rodziny raczej nie można mówić o szczęściu. Bardziej można powiedzieć, że to pech. Michael Myers, tak. Ten y, film o nim wywołał naprawdę lawinę emocji. Czy to dobrych, czy złych, były one duże. Y, zawitał również do Dead by Daylight, w którym to widzieliśmy go w grze bardzo dużo razy. Wręcz niezliczoną ilość. Ale to, jaki on jest w filmach, przerasta ludzkie pojęcie. Wszelkie ludzkie pojęcie. Agenci, tak. Analiza zwiastunów nie pojawiała się w tym miejscu już od lat i właściwie od lat, od paru miesięcy i możemy powiedzieć wiele rzeczy, ale nie to, że seria zmierzała w złym kierunku. Jest to kontynuacja filmu, który będzie tytułową recenzją filmów w najbliższym czasie, Halloween z dwa tysiące osiemnastego roku, ale też nie omieszkamy zajrzeć do filmów, które były w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Do tego filmu, które był pierwszą wersją historii Michaela Myersa, również zajrzymy. Aczkolwiek zaczniemy od odświeżonej wersji. To było bodajże trzeci reboot tej serii i to jest jego bezpośrednia kontynuacja, której się wreszcie podjęli. Michael Myers był postacią bardzo nieszablonową i wprowadzono go w bardzo ciekawy sposób, ale o tym więcej powiemy sobie w recenzji, bo nie chciałbym psuć klimatu. Sam film ma premierę w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, w, chyba we wrześniu bodajże. Ale nie będę was okłamywał, bo nie mam pewności. Wiem jedno, pójdę na niego, bo chcę zobaczyć Michaela Myersa ponownie. On jest takim mrożącym krew w żyłach cieniem człowieka. Ale zacznijmy od tego, co najważniejsze, czyli od samej analizy. Fuck. Płonący dom. Płonący dom widzieliśmy w pierwszej części, pod sam koniec dom wybuchł, było tego i Myers był w środku. Ale z wszystkich filmów z Michaelem Myersem wiemy, że Michael jest niewrażliwy na ogień, przez co nie było dużym zdziwieniem, że on to przeżył. Nóż. Ten nóż widzieliśmy w samym, pod sam koniec filmu, kiedy to odjeżdżali nasi bohaterowie. Zakrwawiona ręka jest dowodem na to, jak bardzo krwawe to są filmy.
Krzyczenie nie, nie, że straż pożarna jedzie ugasić pożar, bo mają świadomość tego, że Myers żyje jeszcze, więc y, chcieli go jak najbardziej ubić, żeby, albo przynajmniej uwięzić, żeby nie mógł wyjść, ale no niestety siły bezpieczeństwa, jak to siły bezpieczeństwa, muszą reagować. Przerażenie na twarzach rodziny, że y, wiedzą o tym, że Myers wkrótce powróci i że znów będzie na nich polował, zwłaszcza dlatego, że ta tutaj dziewczyna i ona przyprawiły, przyczyniły się do Michaela porażki i do tego, co się stało. Strażak, który nie wie, co się dzieje, spada w dół. Ku niestety własnej zgubie, prawda? Drugi, który próbuje mu pomóc, jak widzimy tutaj, wyciąga rękę, żeby pomóc swojemu kompanowi. Niestety już nie widzi, komu tak naprawdę pomaga, ale my widzimy. Widzimy, czyja ręka wychodzi stamtąd i dobrze wiemy, do kogo ona należy. No i wreszcie jest on. Zaskoczenie i przerażenie na twarzach strażaków i to, że on powrócił, że on przeżył to wszystko i w końcu mamy do czynienia z Myersem znowu. Od razu widzimy też, że po wyjściu on morduje strażaków, co nie jest zbyt dużym zaskoczeniem, bo Myers cechuje się niezwykłą wręcz brutalnością i bezwzględnością, więc ten morderca nawet by się nie zastanawiał. No i to, że Myers patrzy przy, na drogę przed siebie, wie, że jaką ma misję i wie, czego chce, więc, więc idzie po to, co, czego nie dokończył ostatnio. Napisy naszych bohaterów i spłukiwanie krwi z rąk. Ja nie wiem, co to ich, e, co to za popularność, ale e, jest to <laughs> bardzo popularne w horrorach ostatniego czasu. Na przykład w Resident Evil e, Wieczny Mrok było to, było w innych Residentach, naprawdę dużo tego jest. Rodzina w szpitalu, widać, że są zmęczeni i wykończeni tą całą sytuacją, a to jeszcze nie koniec. Rozmowa tej dziewczyny, że Myers przeżył, że on y, tu jest nadal. Y, odpoczywająca jej, y, jej matka, y, czy babcia, która y, już ma wszystkiego dość, była poraniona, poświęciła swój dom i po nic, bo Myers i tak jest na wolności.
Widok wszystkich ofiar mrozi krew w żyłach. Detektyw, który był w ostatniej części, nie dowierzał w to, że Myers tak naprawdę jest tak złym człowiekiem. Ale jednak, jednak się przekonał, jednak teraz będzie im pomagał, jak widać. Rodzina, która nie wie, co się dzieje. No i Myers, który wkracza, wybija szybę i, i zabija chyba bodajże gospodarza rodziny. Yy, jego żona, która nie kuma, co się dzieje tak naprawdę. No i ginie w ten sam sposób. Myers z nożem, który jest tego, no. Widać, jak wiele ta rodzina musi przejść, aby po prostu mieć święty od Myersa spokój, a on i tak prawdopodobnie przeżyje. Widać, jaką bezradnością to wszystko jest i... Yy, no, Myers wychodzący z samochodu, zabite osoby. To jak, jak daleko Myers się przemieszcza, aby dostać to, czego chce. Widać, że ludzie mają dość. Protesty wybuchają na ulicach miasteczka, bo Myers grasuje, a ludzie są bezsilni. Policja jest bezsilna, żeby go powstrzymać, tego mordercę. No i właśnie to, że on w tym tej piwnicy zabił tego strażaka. Bicie przez Myersa, żeby... No. Jego zbliżenie na jego maskę. Tysiące ludzi szturmujących. Ten chłopak był w ostatniej części bodajże? No. Próbując zabić Myersa, to jest praktycznie samobójstwo, bo chłop się cechuje ogromną siłą. I to było znane już w pierwszych siedmiu częściach, jaki jest tutaj. Widoczne, że Myers cechuje się wręcz nadludzką siłą. Krzyczenie zrób to, ale Myers tego tak naprawdę nie robi. Widać, że Myers nie jest odludniony do szpiku i nie jest zły do szpiku kości całkowicie. Fakt, że się zawaha, to zawsze jest fakt, że część jego człowieczeństwa jednak została zachowana i że demon grasujący w nim nie przejął nad nim całkowitej kontroli. Bo w, pamiętam, że w oryginalnej części Halloween yy, yy, było powiedziane, że Myers ma demona w środku, który, yy, którego wyjaśnienie było, trzeba było poczekać, czemu on jest taki. Przez to zawarł pakt z nim milczenia i nie mógł powiedzieć ani słowa po zabiciu siostry.
Jak jest to wyjaśnione tutaj w retributach tego wszystkiego, trudno powiedzieć. Pierwsza część pozostawiała nam, że Myers jest takim bezwzględnym sadystą, mordercą, który zabiłby wszystko na swojej drodze. Ale jak to zostanie wyjaśnione, to jak widzimy, tutaj Myers również ma zawahanie, czy zabijać, czy nie. Koniec w końców coś robi, ale czy to jest zabicie? No nie, bo Myers koniec końców jej nie zabił chyba. Bo w następnych częściach zwiastunu dziewczyna się pokazuje, tym razem z maską Myersa. Ludzie przerażeni, wkurzeni, że policja nie może nic zrobić. Nasza bohaterka z poprzedniej części, jedyna ofiara właściwie chyba, która przeżyła spotkanie z Myersem, idąca korytarzem w szpitalu, z nożem w dłoni i napis Halloween Kills. No i tak, agenci. Czy warto czekać na ten film? Według mnie warto. Fani tego uniwersum na pewno się nie zawiodą. Ja się na pewno nie zawiodę. Mam taką nadzieję. Problem z remake'ami takich części, takich filmów polega na tym, że często wyczekujemy bardzo dużo, a często dostajemy <laughs> bardzo mało. Czy tak będzie w tym przypadku? Ciężko powiedzieć, ale wiemy jedno, na pewno Myers powróci i to już samo w sobie jest kultowe. Yy... No i cóż, agenci, to będzie wszystko, pyk. I oczywiście pora na reklamę. Polecam zakup płyty Afirmacja Aniki Dąbrowskiej, książek Katarzyny Klio-Gucewicz, w tym Księżycowe Blizny, Cienie Północy oraz Drżenia Lata. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, konstruktywny komentarz mile widziany. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.
No, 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 no. No, no, what are they doing? No, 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 no! Let it burn!
Benton, do you copy? I can't see you! Take my hand now! Brandon, grab my hand!
My grandmother was right. The boogeyman was real.
It's over.
We can't hurt anyone ever again.
No one told you.
Told me what?
Somebody in there?
Michael Myers is alive.
Please, no.
Stop! You had a knife in your stomach.
You and Allison should not have to keep running. Evil dies tonight.
Unlock the door!
I'm not just gonna sit and watch another innocent person die.
If you track Michael's victims, that's a straight line to Michael's childhood home.
What do we do?
We fight.
Let's hunt him down.
Michael Myers is flesh and blood. But a man couldn't have survived that fire. The more he kills, the more he transcends.
Run! Go home now!
He's the essence of evil.
Do it. Do it! You want your mask? Come and get it!
I'm coming for you, Michael.